Jesteśmy na Prime MMA. Kasija dla najlepszej polskiej dziennikarki. Witaj. Jak się czujesz z tą wygraną?
Jak się czuję? No fajnie się czuję, że to już w końcu, to dzisiaj już się to wydarzyło, bo dwa miesiące ciężko trenowałem, przygotowywałem się do tej walki. No i bardzo się cieszę, że udało mi się wygrać. Mam 2-0 i tyle.
Jasne. To jest twój osobisty sukces, sukces trenera personalnego również, prawda? Jak twoje miasto? Myślisz, że wrócisz tam i?
I nie wiem, no <laughs> będą mi gratulować na pewno i co, ale tak jeszcze odpocznę sobie z tydzień albo dwa, ale i wrócę do normalnych treningów dalej.
Jasne, ale myślę, że wszyscy będą się cieszyć i będziesz miał przez to więcej, prawda? Więcej swoich uczniów, więcej pracy, a może następne walki?
To też racja, może my to wystąpienie tutaj tak jakby zaangażuje większą liczbę osób do treningów, żeby do mnie przychodzili, żebyśmy razem pracowali nad swoją sylwetką, czy kolejne walki. Zobaczymy, czy federacja będzie chciała. I ja jestem otwarty.
To było bardzo widowiskowe zwycięstwo. Myślę, że federacja będzie chciała. To jest tylko moje osobiste zdanie, ale to było bardzo ładne, co zrobiłeś. <laughs>
No co, no taki był plan, żeby go wyczekać, żeby tam się powystrzeliwał. No i parę razy go w stójce trafiłem. No, potem obaliłem i dokończyłem dzieła zniszczenia.
Tak, tak to też wyglądało. A osobiście, co ci dała ta walka?
Osobiście, no na pewno dwójkę do rekordu z przodu i też takie, nie wiem, no taką wewnętrzną dumę, że ja też jestem sportowcem z krwi i kości i po prostu lubię wygrywać, nie lubię przegrywać.
Czyli tak naturalny zwycięzca. Born to be a winner.
Dokładnie tak.
Dziękuję ci bardzo za tą rozmowę i życzę sukcesów.
Dziękuję również.